Państwo przybyli na to spotkanie. Szczerze powiedziawszy, gdybyśmy wiedzieli, że będzie się ono cieszyło takim zainteresowaniem, to zorganizowalibyśmy je w nieco większej sali, ale trudno. Szanowni Państwo, pozwólcie, że przywitam w pierwszej kolejności przybyłych na dzisiejsze spotkanie parlamentarzystów. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać panią poseł Agnieszkę Hanajczyk, panią poseł Hannę Gill-Piątek, pana posła Piotra Polaka, pana posła Marka Matuszewskiego, pana posła Cezarego Grabarczyka. Witam bardzo serdecznie senatora pana Macieja Łuczaka. Witam radnych wojewódzkich pana Włodzimierza Fisiaka i pana Witolda Stępnia. Przepraszam najmocniej, witam serdecznie pana posła Dariusza Jońskiego. Witam wszystkich radnych Rady Miejskiej w Konstantynowie Łódzkim i bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejsze spotkanie. Szanowni Państwo, Państwa obecność tutaj, tak liczna, jednoznacznie dowodzi tego, że obrany przez gminę Konstantynów Łódzki kierunek działania w sprawie stanowiska co do projektowanego przebiegu kolei dużych prędkości przez naszą gminę Konstantynów Łódzki jest słuszne, bo jak rozumiem, drodzy Państwo, przybyliście tutaj po to, aby poprzeć wyrażony już przeze mnie, przez gminę Konstantynów Łódzki protest, a nawet kategoryczny sprzeciw wobec takiego projektu przebiegu kolei dużych prędkości. Szanowni Państwo, chcielibyśmy bardzo wyraźnie podkreślić, że zapewne tak jak większość z Państwa, jako gmina jesteśmy bardzo zaskoczeni takim obrotem sprawy. Chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, że dokument, który jest obecnie przedmiotem konsultacji społecznych, które będą trwały do dziesiątego marca bieżącego roku, powstał absolutnie bez udziału gminy Konstantynów Łódzki. Drodzy Państwo, na żadnym etapie powstawania tego dokumentu gmina Konstantynów nie miała wiedzy o tym, że toczy się procedura dla ustalenia nowego przebiegu trasy kolei dużych prędkości, ani też na żadnym z etapów powstawania tego dokumentu nie była włączana w proces opracowania tego dokumentu, który jest teraz przedmiotem konsultacji społecznych. Pozwólcie Państwo zatem, że wraz z moimi najbliższymi współpracownikami dokonamy Państwu krótkiej prezentacji, która zobrazuje istotę problemu w sprawie, w której dzisiaj wszyscy się spotykamy. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem pracownikiem referatu do spraw inwestycji i infrastruktury technicznej. Chciałbym Państwu zaprezentować poprzedni wariant trasy linii kolei dużych prędkości, który w całości, jak Państwo widzą, to czerwone kółko, omijał teren Konstantynowa Łódzkiego i taka też była wiedza w zakresie jej przebiegu i bezkolizyjności dla mieszkańców naszego miasta. Na tej mapie naniesiony jest zarówno poprzedni wariant, jest to to wykropkowana linia kolei dużych prędkości oraz nowa, czerwona, projektowana, wskazana w strategicznym studium lokalizacyjnym inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, który, jak Państwo widzicie, dzieli miasto na północ i południe. Tutaj już w przybliżeniu pokazujemy planowany przebieg trasy kolei dużych prędkości. Wchodzi na teren miasta Konstantynowa Łódzkiego od okolic ulicy Srebrne, Srebrna Ostoja, następnie biegnie przez rejon ulic Dąbrowa, Srebrna Dąbrowa, później przebiega przez rejon ulicy Nadrzecznej i osiedla zlokalizowanego w tym pobliżu. Kolejne miejsce to bliskość ulicy Rszewskiej, Letniskowej w okolicach ulicy Polnej i Łużyckiej, po czym przecina drogę wojewódzką numer siedemset dziesięć, czyli to jest ulica Lutomierska w Konstantynowie Łódzkim. Chcielibyśmy jasno i jednoznacznie zakomunikować, że pierwsza data ukazania się jakiejkolwiek informacji na stronie Centralnego Portu Komunikacyjnego to dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Również zapis, który znajduje się na tej stronie, jasno wskazuje, że to od dzisiaj, czyli od dziesiątego lutego, trwają konsultacje w zakresie dokumentu, jakim jest strategiczne studium lokalizacyjne inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego w zakresie przebiegu planowanej trasy kolei dużych prędkości. Proces konsultacyjny, który rozpoczyna się dziesiątego lutego i będzie trwał do dziesiątego marca, to drugi etap procesu. Pierwszy etap obejmował regionalne konsultacje strategiczne i był on prowadzony z udziałem samorządu województw, organów administracji rządowej i władz samorządowych stolic województw, czyli nie zakładał w ogóle rozmowy z lokalną społecznością ani z gminą Konstantynów Łódzki. Obecnie jesteśmy podczas drugiego etapu, to jest otwarte konsultacje lokalizacyjne i tak jak wspomniałem wcześniej, dziesiątego lutego, data graniczna, gdzie zostało to opublikowane i zaczęły się jednoznacznie konsultacje w tym zakresie. Dotyczy to wszystkich zainteresowanych, również Państwa, którzy przybyliście tutaj, wykazując swoje zainteresowanie sprawą, ze szczególnym uwzględnieniem właśnie mieszkańców, jednostek samorządu terytorialnego, organizacji pozarządowych i branżowych.
Po zakończeniu tego etapu będzie trzeci etap procesu konsultacji, który będzie skierowany do wszystkich zainteresowanych, a będzie podlegało tutaj ocenie oddziaływania na środowisko. Później mamy jeszcze trzy pozostałe etapy, gdzie również konsultacje są prowadzone, czego zwieńczeniem będzie realizacja inwestycji. Tak jak wspomniałem wcześniej, dziesiątego lutego pierwsza informacja, która do, którą jest analizowana w, przez pracowników Urzędu Miasta na zlecenie pana burmistrza. Zbieramy informacje, zapoznajemy się z dokumentem strategicznego studium lokalizacyjnego inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, aby przekazać panu jas-, państwu jasną i czytelną informację co do tego, co jest planowane na terenie miasta. Już dwunastego lutego na stronach urzędu pojawiają się pierwsze informacje w zakresie planowanej trasy kolei dużych prędkości oraz jej przebiegu przez teren miasta. Następnie czternastego lutego burmistrz Robert Jakubowski wystosował pismo do pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego wyrażające sprzeciw wobec proponowanych wariantów przebiegu linii kolejowej kolei dużych prędkości. Tego samego dnia burmistrz Robert Jakubowski złożył projekt uchwały Rady Miejskiej w Konstantynowie Łódzkim w sprawie wyrażenia kategorycznego sprzeciwu wobec wariantów przebiegu nowej linii kolei dużych prędkości biegnących przez teren gminy Konstantynów Łódzki. Pragnę tutaj zaznaczyć, że projekt tej uchwały będzie procedowany podczas najbliższej sesji Rady Miejskiej dwudziestego siódmego lutego. Również czternastego lutego, czyli w dniu, kiedy wystosowane zostały oba pisma, e, udzielana jest pierwsza informacja w zakresie konferencji prasowej zorganizowanej na terenie Urzędu Miejskiego w Konstantynowie Łódzkim, która na żywo relacjonowana jest na e, stronach operatora multimedialnego. Również prace podjęte w kolejnych dniach, czyli kolejna konferencja prasowa siedemnastego lutego oraz petycja sporządzona przez samorząd i mieszkańców Konstantynowa Łódzkiego dotycząca sprzeciwu wobec proponowanych przez Centrum, Centralny Port Komunikacyjny wariantów przebiegu kolei dużych prędkości. Tutaj pragnę zaznaczyć, że powyższa petycja, jak sama nazwa mówi, jest ona zarówno samorządu, jak i mieszkańców. Liczymy na poparcie dla tej petycji poprzez składanie podpisów pod petycją. Petycja będzie dostępna do dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. W chwili obecnej w Kancelarii Urzędu Miejskiego już od dnia jutrzejszego można składać podpisy. Planowane jest rozszerzenie w zakresie miejsc dostępności składania podpisów. O wszystkim będą Państwo na bieżąco informowani. Najbliższe plany i na dni kolejne przedstawi koleżanka.
Szanowni Państwo, to nie wszystkie działania, jakie planujemy. Na najbliższy harmonogram przewiduje spotkania pana senatora Macieja Łuczaka i pana burmistrza Roberta Jakubowskiego z pełnomocnikiem rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego z panem Marcinem Horałą, jak również spotkanie z wojewodą łódzkim Tobiaszem Bocheńskim. Te spotkania zostały zaplanowane jeszcze w tym tygodniu. Natomiast w kolejnym tygodniu zostało zaplanowane spotkanie pana senatora Macieja Łuczaka i burmistrza Roberta Jakubowskiego z prezesem zarządu Centralnego Portu Komunikacyjnego panem Mikołajem Wildem. To, co najważniejsze z punktu widzenia mieszkańców, to przede wszystkim udział w konsultacjach społecznych. Dzisiaj mamy na sali dostępne formularze konsultacyjne, które można wypełnić na bieżąco. Taki sam formularz znajduje się na stronie internetowej Centralnego Portu Komunikacyjnego. Wygląda on w ten sam sposób, także dzisiaj przedstawimy pokrótce instrukcję, natomiast jeżeli mieliby Państwo jakiekolwiek problemy z wypełnieniem tego formularza, można się zwracać o pomoc do Referatu Strategii Promocji i Rozwoju Miasta, pokój trzydzieści dwa B, drugie piętro, i tam pracownicy będą pomagali w wypełnianiu tego formularza. W wersji papierowej ten formularz należy otworzyć na środkowej części i tam wybrać Centralny Port Komunikacyjny formularz do zgłaszania uwag dotyczący załącznika at, at, a, przepraszam, atlasy map przebiegów korytarzy kolejowych liniowych inwestycji towarzyszących. Wypełniamy ciąg numer dziewięć, linia kolejowa numer osiemdziesiąt pięć i tutaj wpisujemy numer arkusza trzy lub cztery, bo te, oba te arkusze dotyczą Konstantynowa Łódzkiego. Jeżeli chodzi o treść uwagi, to tutaj, jeżeli Państwo wyrażacie sprzeciw wobec tego nowego wariantu, trzeba wskazać powrót do pierwotnej wersji. Natomiast w uzasadnieniu ważne jest to, żebyście wpisali Państwo swoje indywidualne przemyślenia w tym temacie, dlatego że formularz nie jest spersonalizowany, dlatego jeżeli do Centralnego Portu wpłyną komunikaty tej samej treści, mogą one zostać potraktowane jako kalka, dlatego ważne są indywidualne uwagi i przemyślenia. Formularze są dostępne na stronie internetowej Centralnego Portu Komunikacyjnego. Można je również pobrać w wersji papierowej. Mamy je również wydrukowane dzisiaj na spotkaniu. Można je przesłać na adres pocztowy, który jest wskazany na slajdzie. Prezentacja oczywiście będzie dostępna w internecie. Można również złożyć formularz bezpośrednio w, centrum, w Centralnym Porcie Komunikacyjnym, a jeżeli wypełnicie Państwo dzisiaj te formularze, można je zostawić i my będziemy przesyłać skany, bo to jest również dostępna forma. Jak podkreśla pan prezes Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ostateczny przebieg linii będzie zależał właśnie od wyników tych konsultacji, dlatego udział w konsultacjach jest bardzo ważny. Konsultacje potrwają do dziesiątego marca włącznie, dlatego bardzo zachęcamy do udziału w konsultacjach. Dziękuję.